No i mamy to. Pierwsza burza. Mm, pięknie pachnie. A, a jest pięknie. O.
Ale to jebany sklepikarz tu jest u góry. Jak to się nazywa, jak jest ten taki ram, y, ryż w pokecie?
No, jak to się nazywa? To się nazywa...
Takie boki.
Nie, nie, to jest yy, nigiri.
Nie, nie, tak.
Nigiri?
Onigiri. Onigiri. Wydaje mi się, że tam są liźni.
A może. Dobra, dobra, już się chwilę pomagam.
O, są.
Pod Ravena po prostu.
Tylko pamiętaj, że ja nie mam tej.
Dostałeś kilka, także to jest w porządku chyba, nie?
To kurwa. Dobra, cofam.
O, nice.
Można, możemy to poddać?
Że jak my tu gramy? Gaming.
Kurde, co ona taka szybka? Ja mam flesza.
Tam.
O kurde.
On jest
Flashować.
Sorry.
znowu na... On jest czwarty raz na midzie, kurwa!
No nie.
Nie no, jakby... Ja nie mówię, że ty masz coś zrobić, jakby wyjebane w tego mida, ale chodzi o sam fakt, że jest czwarty raz na midzie, kurwa, jest szósta minuta! Oni mnie stiltować próbują, ale im się nie uda.
<laughs> I się nie uda to.
Myślę, że już im się udało.
Ej, ej.
Nie wkurwia.
Dobra, Draven nie żyje, Draven martwy.
Nice.
Syndra schodzi, Syndra schodzi, Syndra schodzi, Syndra schodzi.
Weź Patryk.
Proszę bardzo, kurwa, kurwa, proszę bardzo!
O!
No holduj, bo ci zaraz wyjeżdżać, ja mam Amerykę też.
Wyjechał.
<laughs> W sumie nie musieliśmy marnować erki, żeby wiedzieć, że on tam jest.
O! To bez ulta.
Aha, cały save będą.
No, wyszedłem.
Jeju.
Ja nie mogę wejść.
Dobra, git. Jak uciekniesz, to git. Actually wyjdę w topa. O!
Ej, ej. Chodź tu, chodź tu.
Ale ja nie wierzę, ja po prostu nie wierzę w to, co się
O.
To jest teraz Nunu, on zacznie to robić.
odpierdala.
Ja jestem już jak coś, możecie się bić.
No kurwa, jak ja to powiedziałem.
Kurwa,
No,
<laughs>
Jest cybek? Dawaj go.
Idą do was wszyscy.
Ale to jest dobre, patrz, patrz. No kurwa.
Pomóż to! No nie ma.
No, no chyba śpi.
No, dobra. Smok.
E, smok na dwóch H P! Liznę go, liznę go! Nie, uciekł!
Mają...
Ja pierdolę, ja jestem tu.
No, no wjeżdża, no, no wjeżdża.
Dobra, oddaję wieżę. No.
On kultuje.
<laughs>
Tun, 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 tun.
Nice.
Jebany kurwa Włoch we mnie wjechał, pizda pierdolona, jeszcze kurwa na mnie się darł, bo ty Italiano, kurwa, parmigiano.
Dobra, Patryk się poświęcił.
No nie, ja dostałem.
Damian też się poświęcił.
Ale poświęcenie wszyscy robią nagle. O, kurwa, bohaterzy narodowi.
Max też się poświęcił.
Ja pierdolę.
Dobra, ja też.
Nie, może nie, może nie. Kurde, mam mamerkę na ciebie jeszcze w razie W.
Wjechała.
Tu te pasają.
Iwana?
Nice.
Dobra, nieważne, co to w ogóle za pogrom.
Syndrom się
Baron, baron, naszor, naszor.
Dobre serce ma.
Kurwa, Patryk.
<laughs> Dobra, nie wiem, co wy robicie, nie? Ej, boję się na to patrzeć. O kurwa, dobra, co tu się dzieje? Ej, ty tym mawem to wytankowałeś, Mati, chyba z tysiąc obrażeń. Zobacz, ile masz shielda na mawie.
O siedemset.
podjebał.
Serio?
siedemset shielda z mawa.
Tak.
No.
A ja lubię ten stan, jak śmiech i parę promieni słońca. Zostać tam, gdzie chcesz, nie tam, gdzie każą nam koszta. Żadna łza na sen nie będzie czekać na sto dnia, tylko daj mi jeszcze spróbować, czym jest życie smak.